Turcja odwołuje na konsultacje ambasadora z Niemiec. Ankara nie kryje wściekłości po tym, jak Bundestag, niższa izba niemieckiego parlamentu, uznała za ludobójstwo rzeź Ormian w Imperium Osmańskim. W latach 1915-17 zginąć mogło nawet 1,5 miliona ludzi. Zgodnie z przewidywaniami Turcy zareagowali ze złością, z jaką przyjmuje się policzek od kogoś, komu się właśnie pomaga. Ich zdaniem to oni rozwiązują niemiecki problem, zatrzymując u siebie miliony uchodźców bez należytej zapłaty. Padły słowa o historycznym błędzie i o braku odpowiedzialności. Nie zabrakło odwołań do Holokaustu i gróźb. Angeli Merkel nie było podczas głosowania. Rok temu kanclerz zablokowała podobną uchwałę. Dlaczego teraz tego nie zrobiła? Merkel musiała pokazać, że to jednak nie prezydent Erdogan jest najważniejszym politykiem w Europie i utrzeć nosa Turcji, która otwarcie szantażuje Unię uchodźcami. Pokazała Turcji skłóconej z sąsiadami i Rosją, że nie warto spierać się też z Unią. Czy Ankara zrozumie to przesłanie i poprzestanie na głośnych, ale niewiele znaczących reakcjach? A może zdecyduje się na eskalację i na przykład zacznie przepuszczać uchodźców? Stawka jest poważna, bo gra toczy się o międzynarodową pozycję Niemiec i Turcji.